Petardy księdza Kaczkowskiego to wyjątkowy projekt ku czci pamięci zmarłego w zeszłym roku księdza Jana Kaczkowskiego. W warszawskim klubie Proxima odbył się koncert, w którym udział wzięło ponad osiemdziesięciu muzyków. Wszyscy w szczytnym celu, by wesprzeć Puckie Hospicjum, którego założycielem był właśnie ksiądz Jan Kaczkowski.
Ten koncert to tak naprawdę początek dużego projektu artystycznego, który, mam nadzieję, stanie się projektem wieloletnim, dzięki któremu będziemy mogli wracać do tematów, które z taką łatwością, z takim kunsztem poruszał ksiądz Jan. Myślę tutaj oczywiście o ciężkiej chorobie i odchodzeniu w taki wyjątkowy dla niego tylko właściwy sposób.
Zbieramy na hospicjum oczywiście puckie, tak? Wiadomo, że, że każdego dnia hospicjum y, zmaga się z tak wielkimi problemami, chociażby finansowymi, już nie mówię o tych, tych innych, prawda, ale finansowymi. Musi samo działać, żebrać, bo to jest słowo specjalnie tutaj cytuję, bo to ksiądz Kaczkowski mówił, tak, że idzie na żebry, tak, czyli po prostu musi zbierać te, te pieniążki. No i cóż, no i chcemy w jakiś sposób y, właśnie pomóc troszeczkę, a przy tym też i, i pokazać y, tak jakby wszystkim, że można.